Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją kosmetyku z firmy FlosLek, która otrzymałam w ramach współpracy z portalem wizaż Club. Tą recenzję podzielę na dwie części, ponieważ teraz jestem w stanie opowiedzieć Wam o trzech kosmetykach z serii do skóry wrażliwej, zaś kiedy przetestuję dwa pozostałe kosmetyki, po prostu nakręcę drugą część recenzji, ponieważ dostałam jeszcze masło do ciała oraz żel pod prysznic i je zrecenzuję w momencie, kiedy będę miała już wyrobione zdanie na ich temat. A dzisiaj zapraszam Was właśnie na recenzję tych właśnie trzech kosmetyków. O tych dwóch kosmetykach Wam już wcześniej wspominałam, zarówno w ulubieńcach. O tym jeszcze nic nie mówiłam, więc teraz, jeśli jesteście zainteresowani, oczywiście zostańcie ze mną. Rozpocznę może od kosmetyku, o którym Wam nie wspominałam, a który tak naprawdę jest już zdenkowany, zużyłam go praktycznie, no zużyłam go do samego końca. I jest to łagodny żel do higieny intymnej, do skóry wrażliwej, z serii hypoalergicznej. Tak prezentuje się opakowanie. Nie jestem w stanie Wam zoomować tutaj opisu, który jest na opakowaniu, dlatego teraz wjedzie sobie tutaj albo zdjęcie, albo przepiszę Wam po prostu treść tego, co jest napisane na opakowaniu. Jak mogliście zauważyć, przeczytać, producent po prostu rozwinął skrzydła, wypisał tak cudowne rzeczy, że po prostu się w głowie to nie mieści. Moje odczucia na temat tego kosmetyku są no nie dość, nieprzyjemne, że tak to określę. Po pierwsze, podczas stosowania, pierwsze co się rzuca w oczy bądź w dotyk, to konsystencja tego żelu do higieny. Jest bardzo, ale to bardzo wodnisty. Po prostu kiedy bierzecie go na rękę, on po prostu spływa, nie wiadomo jak z nim pracować, żeby go użyć po prostu, więc tutaj pod tym względem producent powinien zmienić tą formułę, ponieważ bardziej taka treściwa konsystencja, gęstsza konsystencja jest łatwiejsza po prostu w użyciu, w mojej opinii chociażby, więc to jest pierwszy minus, jaki tutaj zauważyłam. Ma delikatny zapach.
I powiem Wam, że nie miałam zbyt przyjemnych odczuć, jeśli chodzi o jego zastosowanie i to, jak działał na mnie po kąpieli, że tak to określę. Trochę krępujące jest mówić o żelu do higieny intymnej, no ale cóż zrobić, jest to po prostu jeden z kroków naszej codziennej pielęgnacji, więc tutaj trzeba co nieco na ten temat powiedzieć. I mimo tego, że jest do skóry wrażliwej, ja odczuwałam dyskomfort po prostu po późniejszym po prostu, po kąpieli czułam, że po prostu nie jest mi fajnie i nie wiem, może jakiś składnik na mnie nie podziałał, czy jakoś tak, ale po prostu nie jestem praktycznie wcale zadowolona z tego żelu. Tutaj jeśli chodzi o pienienie się, jeśli można to tak odmienić, też bardzo słabo się pieni, jest taki tępy po prostu w użyciu, no nie wiem co Wam jeszcze tutaj powiedzieć, plus za to, że jest pompka, dozuje no odpowiednią ilość kosmetyku i tak naprawdę mamy tutaj go 200 ml i tak jak już wcześniej Wam powiedziałam, no nie jestem z niego zadowolona. Zaś z dwóch pozostałych kosmetyków, czyli mleczka do demakijażu i antyperspirantu w kulce, jestem mega zadowolona. Najbardziej jestem zadowolona właśnie z tego mleczka do demakijażu. Wspominałam już Wam o nim w ulubieńcach ostatnich miesięcy. Zużyłam go również praktycznie do samego końca. Jest mega wydajny, ma odpowiednią konsystencję, nie spływa z wacika. Bardzo fajnie po prostu zmywa każdy rodzaj tuszu, nawet eyelinery, które używam. Moje makijaże też często, gęsto były dosyć kolorowe, te cienie miały różną pigmentację i tak dalej. Nie miałam żadnego po prostu problemu, jeśli chodzi o demakijaż mój codzienny oczu. Nie trzeba było tych oczu trzeć, nie podrażniał tych oczu i po prostu sponsorem dzisiejszej imprezy jest słowo po prostu, ale <laughs> musicie mi to wybaczyć, jest to ostatnio moje jedno z ulubionych słówek, postaram się je ograniczyć. I tak naprawdę jeśli chodzi o to mleczko, myślę, że prędzej czy później powrócę do niego. Cieszę się, że mogłam go przetestować, ponieważ pewnie nigdy bym do niego jako tako nie dotarła, ponieważ ja rzadko kiedy robię zakupy w aptekach, a ta seria, myślę, że do skóry wrażliwej jest dostępna tylko i wyłącznie w aptece, więc tutaj naprawdę cieszę się, że mogłam go przetestować i jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. Jeśli macie wrażliwe oczy, zależy Wam na takim konkretnym demakijażu i tak dalej, serdecznie Wam go polecam, ponieważ jest naprawdę super wydajny i naprawdę można powiedzieć nawet, że jest to idealny kosmetyk do demakijażu oczu.
No i teraz ostatni kosmetyk, czyli ta kuleczka, antyperspirant w kulce, już też Wam o nim wspominałam. 12 godzin bez alkoholu, również do skóry wrażliwej, seria hypoalergiczna, bez parabenów. Mamy go tutaj 50 ml, czyli standardowa pojemność tego typu kosmetyków. Mamy tutaj kulkę standardową, nie zacina się, nie ma problemu z aplikacją, również dozuje odpowiednią ilość właśnie tego preparatu pod pachami. Dosyć szybko można też powiedzieć, że wchłania się, wysycha pod pachą, więc nie trzeba, wiecie, długo chodzić na boksera i czekać, aż to wszystko się ładnie wchłonie i wyschnie. Cóż tu jeszcze mogę Wam powiedzieć na jego temat? Ma taki delikatny zapach, więc jeśli nie lubicie mocnych, intensywnych zapachów antyperspirantów, to ten powinien Wam się spodobać, ponieważ nie jest wyczuwalny, neutralizuje przykry zapach, chroni też również bardzo fajnie i po prostu super kuleczka również. Jeszcze jej całej nie zużyłam, chociaż tu już jestem ku końcowi. Naprawdę te kosmetyki, jestem z tych kosmetyków naprawdę bardzo zadowolona, przynajmniej z tych dwóch, bo żelu do higieny intymnej Wam nie polecam. I myślę, że to tyle, jeśli chodzi o tą recenzję. Jeśli pominęłam oczywiście jakieś istotne kwestie, jeśli chodzi o te kosmetyki, ceny i tym podobne rzeczy podam Wam na dole w opisie. Również to, co jest z tyłu napisane na opakowaniach, chyba że znajdę po prostu opis w internecie właśnie tych kosmetyków, to Wam wszystko podlinkuję na dole, przeczytajcie opis, zanim zadacie pytanie. No i jeśli macie jakieś pytania, oczywiście to dajcie znać w komentarzach. Odpowiem Wam na nie oczywiście i dajcie też znać, jeśli używaliście któregoś z tych kosmetyków i jakie są Wasze odczucia na ich temat. Więc to tyle. Żegnam się z Wami i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa, pa!